Witam, nazywam się Piotr Ryczek, witam w takim króciutkim filmiku przygotowanym, no relatywnie niedużym nakładem, bo o to właśnie będzie w nim chodziło. Sprawa jest prosta, powolutku ruszamy z kwestią dronów, powolutku się coś dzieje. Tu ktoś coś działa oddolnie, tu ktoś odgórnie, po ostatniej historii nawet ponoć wystąpiła współpraca polsko-ukraińska. Podejrzewam, że wcześniej też na różnych szczeblach ona mogła występować. O niektórych rzeczach wiem, o większości prawdopodobnie nie wiem. Tak czy siak my się nadal znajdujemy na etapie zdecydowanie niemowlęcym. Znajdujemy się na etapie, myślę, że Ukrainy. Mówię tutaj oczywiście pod kątem dronów F P V, którym będę poświęcał większość uwagi. Znajdujemy się na etapie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli de facto początku ich użycia na Ukrainie. I od czasu do czasu ktoś się odezwie, zapyta, ktoś oglądał lub słyszał o mojej serii, do której będę z pewnością odsyłał, o użyciu bojowym dronów F P V. I gdzieś to powolutku się to rozkręca. Ja nie oczekuję cudów, rozumiem, że i w ogóle kieruję ten film do żołnierzy i W O T u, żołnierzy, osób, które chciałyby działać w tej materii. Rozumiem, że to będzie się odbywało wielorako. Czasami będzie grupa oddolni, to się dzieje, że się uczy, próbuje. Czasami jest to na poziomie dowództwa, które jest bardziej dojrzałe, bardziej proaktywne i próbuje zachęcać swoich żołnierzy lub nawet znajduje finansowania na takie sprawy. Ja rozumiem, że nie będąc w tym świecie, nie wszystko wiem, natomiast jestem świadomy, że jest mnóstwo różnych sił, tarcz, które determinują, czy ktoś może, czy nie może w to wchodzić. Natomiast w związku z tym, że jednak coś się dzieje, są i będzie powstawać znacznie więcej szkoleń. Przeróżnej maści, organizowanych w przeróżnym charakterze, czy to właśnie oddolnym, czy non-profit, czy komercyjnych, czy półkomercyjnych, czy sfinansowanych publicznie, czy finansowanych prywatnie. W sensie, że żołnierze sami będą płacić, żeby wziąć udział w takim szkoleniu, czy będzie się pojawiały organizacje, które będą im to finansowały. Będzie bardzo wiele prawdopodobnie różnych modeli działania. Ja nie zamierzam z nikim konkurować, z nikim rywalizować, mam ten przywilej, że nie muszę tego robić, ale mimo wszystko pewne poczucie, że chciałbym gdzieś pomóc, zaangażować się, może wyciągnąć tą pomocną dłoń. Tym bardziej, że nawet jeśli moja wiedza nie jest imponująca, to spędziłem trochę czasu na Ukrainie, sporo działałem w Polsce, nadal mam aktywne kontakty, albo takie, które przynajmniej mogą być aktywne w każdej chwili i szkoda, aby to tak przepadało. Tym razem, w przeciwieństwie do tamtejszej, wcześniejszej serii o dronach, kieruję ten film do osób, które chcą postawić swoje pierwsze kroki.
I naprawdę pierwsze kroki. Ja nie będę robił szkoleń, nie będę nagrywał filmów, jak zbudować pierwszego drona, bo tego jest mnóstwo w internecie. Natomiast chciałem zaproponować coś, co i tak się odbywa praktycznie na każdym tego typu szkoleniu, a można zrobić samemu i spróbować stwierdzić, czy w ogóle chce się w tą stronę iść, bo może się okazać, że już na pierwszym kroku e, to nie dla mnie. Jasno też chcę podkreślić, co podkreślałem także w poprzedniej serii, nie latałem bojowo, przechodziłem kurs wykorzystania bojowego dronów F P V, część już jakby bardziej taktyczną, bo latania nie było sensu, żebym przechodził. Nie jest to coś, powiedziałbym, ekstremalnie cennego, natomiast na pewno ma swoją, miało swoją wartość dodaną, ale chcę, żeby była jasność. Ktoś, kto latał bojowo, na pewno dysponuje większym doświadczeniem, dysponuje cenniejszymi informacjami, natomiast też chcę podkreślić, nie jest to determinujące, bo można być dobrym pilotem i można być złym pilotem, można działać w nowatorskiej, kreatywnej drużynie, ekipie, zespole bojowym, a można działać w takim dosyć, powiedziałbym, przedpotopowym, jak na warunki wojny ukraińskiej. Można mieć dowódcę rewelacyjnego, można mieć dowódcę idiotę, który będzie blokował używanie ciekawszych rozwiązań, czy to taktycznych, czy technologicznych. I fakt, że ktoś latał bojowo, jest na pewno cenną sprawą, wartościową, ale nie determinuje całokształtu. I ponownie, ja z nikim nie rywalizuję, nie konkuruję, nie będę się z nikim ścigał. Po prostu mówię, że nie jest to jedyny czynnik, jaki sprawia, czy taka osoba będzie w stanie odpowiednio przekazać wiedzę i przekazać odpowiednią wiedzę. Oby tak było, bo jednak tutaj mówimy o wspólnym, kolektywnym bezpieczeństwie. Moja wiedza stopniowo będzie się i stopniowo dewaluuje się. To, co ja wiedziałem dosyć dobrze, to była wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i krok po kroku to się zapada. Jakby oczywiście ja aktualizuję swoją wiedzę, oczywiście śledzę, co się dzieje na tej wojnie, ale nie oszukujmy się, mnie tam nie ma. Jednak bycie na Ukrainie bezpośrednio, posiadanie bezpośredniego, bieżącego kontaktu z pewnymi osobami, utrzymywanie tego kontaktu, dopytywanie, rozmawianie, wspólne latanie, to pozwala znacznie lepiej utrzymywać się w biegu wydarzeń, utrzymywać się na czasie z rozwojem technologicznym. Będąc w Polsce jest to po prostu fizycznie niemożliwe. Ktoś powie, no mamy świat zdalny, remote, można przecież się kontaktować, można, ale pewne rzeczy pozostają insiderskie, pewne rzeczy trzeba umówić na żywo, spotkać się. Natomiast jak wspomniałem, mam trochę kontaktów tak na poziomie konstruktorskim, szkoleniowym czy bojowym. Często te światy się bardzo mieszają naturalnie, no na Ukrainie trwa wojna.
I to są kontakty, których ja bym nie przewartościowywał, ale też bym nie dewaluował. Nie podtrzymuję ich aktywnie, bo po prostu ja nie mam osobiście motywacji, bo ktoś czasem do mnie napisze, spyta się o coś. I to są rzeczy, które ja z palca odpowiadam. Rzadko ktoś pyta o rzeczy, które są w tej chwili pod kątem użycia na Ukrainie. Jakieś takie niuanse, detale, jakieś te już takie, wiecie, zagwozdki. To są raczej nadal podstawowe pytania, podstawowe problemy, na które o tak, odpowiedź mam z palca gotową. Dobrze, chcesz zacząć. Szukasz może szkolenia, osoby, nie wnikam. Ja ci nie sprzedaję niczego, nic, nie mam żadnych z tego korzyści. Potrzebujesz pięćset złotych, dosłownie. trzysta złotych z hakiem to jest aparatura, kontroler, radio, zwał jak zwał, coś czym sterujesz, nadajesz sygnał sterowania do drona. Najtańsze, mówię, kosztują około trzysta złotych. Żeby nie było, że szukasz, nie wiesz co zrobić, od razu podaję gotową odpowiedź. RadioMaster Pocket. Proste radio, posiadam je, często ja na nim latam zamiast mojego T X dwanaście. Natomiast właśnie, jeśli masz większy budżet, wchodzisz w T X dwanaście, możesz wejść w Boxera, możesz kupić T X szesnaście i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym, właśnie mówię, jak najmniejszym kosztem sprawdzić, czy w ogóle ty chcesz w tą stronę iść. Więc kupujesz radio i tego nie ominiesz. To musisz mieć. Nie potrzebujesz gogli, nie potrzebujesz drona, nie potrzebujesz baterii, nie potrzebujesz tony narzędzi na start. Potem będziesz potrzebował, ale na tym etapie to nie ma sensu. I druga rzecz, kupujesz symulator. Symulator, czyli po prostu grę. Najlepszy symulator pod kątem fizyki to jest bez zmian Velocidrone, ale po pierwsze go nie ma na Steamie, po drugie ma wyższy próg wejścia, ma bardziej takie surowe ustawienia, nie jest wygodny do nauki. To nie jest to narzędzie, z którego chcecie korzystać na samym początku, bo po prostu będzie męczące. Wszyscy korzystali, korzystają na początku nauki, czy to jest Ukraina, czy to są panowie brodaci z kontynuacji Al-Kaidy w Syrii, jeszcze tuż przed obaleniem Asada wyszedł film z ich propagandówki. Wszyscy latali i latają na Liftoffie. Liftoff sześćdziesiąt, siedemdziesiąt chyba złotych, siedemdziesiąt dwa teraz na Steamie sprawdziłem. Więc macie trzysta z hakiem Pocket, macie Radiomaster, musicie kupić baterię osiemnaście, akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, musicie mieć kabel U S B C do przesyłania danych, żeby można było przesyłać dane, bo nie wszystkie U S B C to mają. I jeszcze naturalnie potrzebujecie komputer. Liftoff nie ma jakichś dużych wymagań sprzętowych. W najgorszym wypadku będziecie latali na najniższych ustawieniach graficznych i tylko na niektórych mapach. Czy to wystarczy, aby nauczyć się mechaniki? Czy to wystarczy, aby fizyka w grze działała i pozwalała odwzorować to, co się naprawdę będzie działo potem w rzeczywistości? W przygniatającej większości tak. Uczycie się pamięci mięśniowej i zaczynacie łapać dryg. Obserwujecie, co się dzieje. Ja osobiście uważam, że przed pierwszym, to jest tylko moje zdanie, że przed pierwszym wylotem fizycznym dronem, mówię o pięciocalowym, Potrzebujecie minimum czterdziestu godzin, natomiast ja bez setki bym nie wychodził. Dlaczego? Ta setka daje wam pewność, nauczyliście się lądować, nauczyliście się startować, nauczyliście się latać tak, srak, owak, dryfować, trzymać pozycję, płynnie latać, latać szybko, różne style wyrobić. Na poziomie podstawowym, na poziomie nadal powierzchownym, takim powiedziałbym nadal niemowlęcym, ale już takim, który da wam znacznie większą pewność siebie, gdy weźmiecie prawdziwego drona. I wszystko to, co powiedziałem, mieścicie w pięciuset złotych, tak jak powiedziałem. I ktoś powie, nie no Ryczek, mówisz mi, żebym grał w grę, nie? No żartujesz sobie ze mnie. Tak wygląda pierwszy tydzień szkoleń większości tego typu. Okej, oni tłumaczą teorię, tłumaczą wiele innych rzeczy, oczywiście, że tak. Nagrałem dziewięć czy osiem, nie wiem, godzin serii, która opowiada o mnóstwie niuansów i to są niuanse już bardziej zaawansowane bardzo często, a na tych szkoleniach jeszcze trzeba opowiedzieć o podstawowych rzeczach absolutnie. I one też zajmują dużo czasu. Ale jeszcze raz, pierwszy tydzień to zazwyczaj jest nauka latania. Po co macie płacić pieniądze lub macie być wysyłani przez dowódcę? Nie wnikam. Ja wiem, że powszechnie jest chuj mnie to obchodzizm slash ukraiński odpowiednik pochuizm. Ja to rozumiem. Ale jeśli chcesz zaangażować się, wylataj sobie te godziny na symulatorze. Co więcej, jak je wylatasz, będziesz miał poczucie już dużego wkładu. Poświęciłeś już jakieś pięć stówek. To nie jest dużo, ale nie jest też mało. Dla wielu osób podejrzewam. Wylatałeś ileś godzin. W te godziny mógłbyś robić coś innego. Może zmarnować czas. Nie wynikam, ale mógłbyś robić coś innego. Latałeś, więc masz poczucie, że okej, fajnie byłoby iść dalej. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Żeby w ogóle zacząć latać nawet w symulatorze, musicie skonfigurować sobie i radio, i skonfigurować symulator. Jest to proste, banalne, jest mnóstwo filmów, materiałów w internecie, które prowadzą krok po kroku. Ale do czego ja zmierzam? Na szkoleniu ktoś za was to zrobi albo wam wytłumaczy. Ja osobiście uważam, że to są rzeczy, które już trzeba samemu robić. Bo droniarstwo, F P V-ki to jest coś, gdzie non-stop trzeba rozwiązywać problemy wszelakiej maści. Jeśli od samego początku nie macie mindsetu, żeby uczyć się, rozwijać, samemu próbować, konfigurować, odkrywać, cóż, na szkoleniach nikt wam tego nie powie, no bo to, tym osobom się za to płaci, mi nikt za to nie płaci, uważam, że się do tego nie nadajecie i mnóstwo ludzi uważam, że się nie nadaje. Potem mamy chujowych pilotów na Ukrainie, potem mamy słabych pilotów także w Polsce. Pilotów nie w rozumieniu samej umiejętności latania, tylko ludzie, którym bomba potrafi wybuchnąć i ich zabić i nigdzie nie polecieli, bo nie ogarnęli prostych rzeczy. Umiejętność rozwiązywania problemów, kreatywnego, technicznego myślenia. To są umiejętności, które zapewniają przeżycie na polu walki. A mówimy o bojowym wykorzystaniu dronów F P V. Więc jeszcze raz, jeśli te pierwsze schody, czyli konfiguracja symulatora i radia na tyle, żeby móc latać, przerośnie ciebie, ja osobiście uważam, zostaw to. Ale nie mnie decydować. Nie mnie decydować. Widziałem kilka osób na szkoleniach, naście osób. Widziałem osoby, które miały po pięćdziesiąt lat i zadawały Trywialne, oczywiste, ale bardzo fajne pytania, bo pokazywały, że ta osoba myśli. A widziałem osoby, które po prostu przyszły, zostały wysłane, nie zadawały pytań i potrafiły wjebać drona w pięć minut, stracić go. Słuchajcie, jakie dalsze kroki? Jeśli okaże się, że weszliście w to, potem, o czym za chwilę powiem, pójdziecie dalej i chcielibyście spróbować faktycznego szkolenia. Ja będę w stanie przygotować to. I mam możliwości logistyczne, i mam możliwości swoje techniczne, mam swoją flotę dronów. Może nie w tej chwili dokładnie, ale jestem w stanie to przygotować i możemy to poprowadzić daleko. Czy to będzie szkolenie na poziomie Ukraina dwa tysiące dwadzieścia pięć? No zależy gdzie, co, jak, bo mówiłem, są różne ekipy na poziomie technicznym, na poziomie intelektualnym, taktycznym i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo wszystko, czy będę w stanie wnieść bardzo dużo? Tak, będę w stanie. Czy to będzie jeszcze raz Ukraina dwa tysiące dwadzieścia pięć? Myślę, że nie. Będzie mi już brakować pewnych rzeczy. Musiałbym odświeżyć, musiałbym pojechać na Ukrainę, co oczywiście jest w puli, jest możliwe, ale w tej chwili tego nie mam. Moja wiedza się dezaktualizuje, ale jestem w stanie coś takiego przeprowadzić, ale uznałem, że nie będę przeprowadzał żadnego szkolenia dla osób totalnie z zewnątrz, które po prostu chciałyby przyjść, zapłacić i mieć od zera przerobione. Uznałem, że mi się nie chce tego robić. Więcej zarabiam robiąc to, co robię, a po drugie będę się eksponował na krytykę osób, które już siedzą w tym świecie. Nie chce mi się. Ale jeśli będą osoby, które przerobiły ze sto godzin na symulatorze, zbudowały swojego pierwszego drona, zaczęły nim latać, zaczęły wczytywać się dalej, szukać, obejrzały moją serię, tą o wykorzystaniu bojowym dronów F P V, rozbudowaną tą serię. Sporo kropek połączyły. To są już osoby, które myślę, okej, fajnie, idźmy dalej. Zacznijmy się bawić w zrzuty, zacznijmy symulować warunki pola walki, zacznijmy symulować wychodzenie na pozycję, przygotowanie sprzętu, sprawdzenie sprzętu, przygotowanie dróg wejścia, dróg wyjścia, obserwacja, rozpoznanie, umiejętność chronienia się przed dronami, umiejętność wykorzystywania ich przeciwko innym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę do bardzo dalekiego poziomu jestem w stanie coś takiego zrobić. Ale to jest echo przyszłości i o tym na razie nie rozmawiajmy. Nie spodziewam się, a jeśli wyjdzie, to super. Natomiast to, co się deklaruje, tak, wyciągam pomocną dłoń, zawsze można do mnie napisać, zawsze można zapytać. Najwyżej nagram głosówkę w locie, najwyżej szybko odpiszę, nie każdemu będę poświęcał pół godziny, absolutnie nie, ale na pewno pokieruję gdzieś, nawet z tymi pytaniami prostymi. Ale dobrze, przerobiliście te godziny, przelataliście na symulatorze ileś godzin, chcecie spróbować dalej. Macie kilka dróg. Wszystkie drogi już teraz mniej lub bardziej będą Was wiodły w świat techniczny, czy tego chcecie, czy nie, w konfigurację, w naukę nowych dziedzin. Natomiast możecie kupić sobie łupika, malutkiego dronika, Nie obchodzi was wtedy za bardzo prawo lotnicze, nie że totalnie, ale latając takiej wielkości zabawką, nikomu krzywdy nie zrobicie, albo jest to prawie niemożliwe. Sam nieraz wleciałem w siebie czy w kogoś i nic się nie działo. I bawicie się. Te łupiki oczywiście można zniszczyć, więc wcześniej czy później będzie trzeba jakoś je naprawiać, albo przynajmniej wymieniać całe komponenty. Do tego musicie kupić gogle, do tego musicie kupić pakiety, czyli akumulatory, baterie, do tego musicie kupić ładowarkę i możecie iść dalej. Nie będę mówił jakie gogle i tak dalej, to jest dalszy krok. Po pierwsze znajdziecie o tym mnóstwo materiałów, a po drugie nie wyprzedzajmy. Ten film kieruję do osób, które są w wojsku, chcą zrobić pierwszy krok, nie wiedzą, o co chodzi. Więc ja mówię, radio, symulator i latacie i wtedy macie ok, co jest coś takiego. To już daje pewien feeling, pewne odczucie. Jeśli nie łup, to możecie kupić gotową piątkę, gotowe dwa i pół cala, ale najlepiej byłoby się uczyć już samemu składać, samemu je robić. Znowu jest mnóstwo filmów na YouTubie, przybywa ich, macie do wyboru ukraiński, rosyjski, angielski, polski. Myślę, że po arabsku też się sporo znajdzie ze względu na ich aktywny udział w wojnie w Syrii. I już nie tylko, bo w Sudanie przecież też latają drony F P V i w wielu innych konfliktach. Znajdziecie w dowolnym języku, który wam odpowiada i możecie się uczyć, natomiast można się też odezwać naturalnie, gdzieś tam pomogę. I cóż, wchodzicie wtedy w wizję analogową, wideo analogowe, najtańsze, najprostsze, najłatwiejsze do nauki i słuchajcie, latacie dalej. Dalej musicie kupić narzędzia przeróżnej maści, lutownice, klucze, bo za chwilę będziecie potrzebowali naprawiać, zmieniać coś. I tak zaczyna się wasza droga. Każda furtka, którą otworzycie, będzie otwierała kolejne furtki. I to od was tylko będzie zależało, czyli od waszego czasu, możliwości, możliwości finansowych i co najważniejsze chęci, w którą stronę pójdziecie, bo tych stron jest bardzo dużo. To jest łączność radiowa, to jest technika radiowa, to jest fizyka anten, to jest druk trzy D, który jest nieodłączną częścią droniarstwa, to jest prosta inżynieria, to jest elektronika, to jest konfiguracja przeróżnych aplikacji, programów, systemów, loty autonomiczne, latanie może wyścigowe, freestyle'owe, jeśli ktoś się zajara nie bojowo, tylko po prostu będzie chciał latać dla fanu, bo przecież takie osoby też są potem. Aerodynamika i to wszystko zaczynacie łączyć w całość, w różny sposób. No nic, moi drodzy, miało być prosto, miało być szybko, miało być tanio. Mam nadzieję, że udzieliłem takiej odpowiedzi. Wiem, że to nie wygląda najbardziej profesjonalnie, ale moim celem było zrobić to przy minimalnym nakładzie pracy. Ja włożyłem dużo czasu w poprzednią serię. Tutaj mi się nie chce. Tu zakładam, że raczej będzie kilka osób maksymalnie, które się odezwą, będą chciały coś działać. Ale powtarzam, nikogo za rączkę prowadzić nie będę. To jest świat, w którym sami musicie rozwiązywać problemy. Oczywiście jest dużo ludzi, którzy wyciągną, wyciągają pomocną dłoń, ale nie są to serwisanci.
Po prostu. Plus trzeba wiedzieć, gdzie uderzać. Są różne aplikacje, programy i trzeba wtedy wiedzieć, że na taki Discord udzielam odpowiedzi. Na niektóre pytania znajdziecie odpowiedź na Reddicie, na niektóre pytania A I sobie świetnie da radę. Ale tu jest naprawdę dużo niuansów. Dobrze, koniec przeciągania. Tak jak powiedziałem, pięćset złotych, RadioMaster Pocket, Liftoff, U S B C, dwa razy osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i latacie. Bawicie się, obserwujecie, co się dzieje i stwierdzacie, czy chcecie iść dalej. Dzięki. No i cóż, pozostaje mi życzyć Wam powodzenia.